Bez nich nie dostrzeglibyśmy nawet czubka własnego nosa, a co dopiero doświadczali przyjemności wizualne z otaczającego nas świata.
Światło i cień. Dwoje towarzyszy, którzy pozwalają nam wizualnie doświadczać rzeczywistości. Ukazanie ich wzajemnych relacji stanowiło nie lada wyzwanie dla malarzy na przestrzeni wieków. Jeśli interesuje Was, jak radzili sobie z tym zadaniem, to zapraszam Was w październiku na cykl wykładów Światło i cień w malarstwie. Na czterech wykładach przyjrzymy się, jak na przestrzeni wieków artyści podchodzili do zagadnienia światła, co ono dawało im w obrazach, jak pozwalało ukazywać rzeczywistość, a także prześledzimy, jak ich stosunek do ukazywania światła zmieniał się w miarę rozwoju wiedzy o zjawiskach optycznych.
Zapraszam Was na cykl wykładów, które będą miały miejsce w środy o dwudziestej w październiku. Jeżeli do piętnastego września zakupicie karnet, to będziecie go mieć w promocyjnej cenie. Do zobaczenia.